6 powodów, przez które najczęściej na Amazon KDP otrzymasz bana na konto, czy też zablokują Ci Twoje produkty. Witam Was serdecznie, moi drodzy, ja nazywam się Marcin Mudrak i w tym materiale porozmawiamy o czymś turboważnym, turboistotnym i dotykającym wiele osób, temacie, który najczęściej wynika po prostu z niewiedzy. Bardzo wiele osób kończy swoją przygodę z Amazon KDP po opublikowaniu już pierwszego produktu, który jest niezgodny z ich regulaminem, który jest opublikowany bez elementarnej wiedzy na temat tego, jak ten regulamin wygląda, jak powinno się publikować na Amazon KDP, czego należy przestrzegać, czego unikać i tak dalej. Twoim obowiązkiem jest obejrzeć ten materiał do samego końca, bo to uchroni Cię przed nieprzyjemnymi konsekwencjami związanymi z narażeniem się na bana. I jedziemy. Numer 1 to są prawa autorskie i znaki towarowe. Gdzieś tam bardzo wiele osób pod reklamami mi pisze, a czemu, Marcin, nie mówisz o tym, że trzeba przestrzegać praw autorskich? To tak jakbym Ci powiedział, że nie możesz iść do sklepu i ukraść batonika. No przecież to jest tak oczywiste, tak zdroworozsądkowe, że no nie śmiałbym o tak oczywistych rzeczach jak to, że nie możesz kraść czyjejś własności intelektualnej mówić. Tak samo jak nie możesz kraść w sklepie produktów i za nie nie płacić, tak samo nie możesz kraść samochodów, które stoją na ulicy, tak samo nie możesz ukraść czyjegoś pomysłu i podpisać się pod nim swoim nazwiskiem, czy kraść czyjeś grafiki, książki, okładki, nazwy, etc. Nie możesz tego robić, to jest chyba oczywiste. A wiele osób się mocno oburza, że nikt nie mówi o tym, że nie wolno kraść. Więc prawa autorskie obowiązują cały czas i nie możesz ich łamać. Żeby mieć pewność co do tego, że masz prawa autorskie do swojej publikacji, to musisz znać regulaminy stron, z których korzystasz. Mowa tutaj o Canvie, o Creative Fabric, chociaż teraz już mniej w dobie sztucznej inteligencji pewnie wiele osób się przesiadło właśnie na AI. Natomiast musisz wiedzieć, jakie regulaminy obowiązują dane serwisy. Czyli jeżeli dany serwis udostępnia Ci, jak Canva, różne rodzaje grafik, różne rodzaje czcionek, różne rodzaje tła, patterny i tak dalej, jeżeli ona Ci to udostępnia, to nie znaczy, że to jest Twoje. To nie znaczy, że Ty płacisz 5 dych Canvie miesięcznie i możesz się podpisać pod każdym elementem z stoku Canvy, który jest dostępny na ich stronie. No to nie jest Twoje. Canva ma swój regulamin i w tym regulaminie jest jasno napisane, tak samo jak Creative Fabrica na przykład, w jakich okolicznościach ten projekt, który tworzysz, będzie Twój. W jakich okolicznościach będziesz mieć do niego prawa autorskie. Nie dziw się, że jeżeli sobie tworzysz okładkę, umieszczając na niej jeden element z Canvy i dodając do tego tylko tło, że masz problem z opublikowaniem takiego produktu, bo Amazon doskonale wie, że jest to ściągnięte ze stoku graficznego z Canvy i nie jest to twoje, mimo to, że za to płacisz. Ty otrzymujesz dostęp do tych materiałów na umowie licencyjnej.
A ta umowa licencyjna jest obwarowana pewnymi zasadami, pewnymi regułami, które musisz znać, żeby nie wpierdolić się po prostu w problemy. I tyle. To samo dotyczy gotowych wnętrz na Creative Fabrica. Ty nie jesteś ich właścicielem, nie jesteś ich autorem, mimo tego, że płacisz 2 dychy miesięcznie. No nie. To jest coś, z czego możesz korzystać na użytek komercyjny również, natomiast musisz spełnić pewne warunki, żeby można było Twoim nazwiskiem, czy nazwiskiem Twojego autora, jak zwał, tak zwał, podpisać się pod tym i żebyś mógł na tym zarabiać, czy mogła na tym zarabiać. Więc to jest dla mnie oczywiste. Ty nie zleciłeś Creative Fabrica wykonanie dla Ciebie danej grafiki, czy danego całego wnętrza do Twojego produktu, tylko korzystasz z ogólnodostępnych elementów, które są dostępne dla każdego do użytku komercyjnego pod pewnymi warunkami. I te warunki są zawarte w regulaminie danego serwisu. Więc nie możesz wziąć sobie wnętrza gotowego z Creative Fabrica i je wrzucić na Amazon KDP i na nim zarabiać. Nie możesz tego zrobić. Nie, nie możesz zrobić kolorowanki z myszką Miki. Nie, nie możesz zrobić kolorowanki z postaciami z Marvela. Nie, nie możesz opublikować Harry'ego Pottera. Nie możesz tego zrobić, bo to nie jest twoje, rozumiesz? Każde takie działanie, każde takie zachowanie będzie zwyczajnie ukracane i kończyło się banem. To samo dotyczy znaków towarowych. Nie możesz użyć słów kluczowych swoich metadanych, które są objęte TM-em, trademark tak zwany. Czyli nie możesz tam użyć słowa kluczowego na przykład Disney. Nie możesz tam użyć słowa kluczowego, które by wiązało się z jakimś autorem. Nie możesz tam użyć słowa kluczowego objętego tym znakiem. Jest taka strona USPTO, jest taka strona jak TMView, tam się sprawdza znaki towarowe, tam się sprawdza słowa kluczowe, które są nimi objęte i ewentualnie w jakim zakresie są objęte, bo nie każdy znak towarowy narzucony na dane słowo kluczowe uniemożliwia nam sprzedaż na tę frazę kluczową, ale to już trzeba wiedzieć, jak to weryfikować. I trzeba to robić, jeżeli nie masz pewności co do słów kluczowych, których użyłeś w metadanych, czyli w tytule, podtytule, opisie, etc. Trzeba to robić, żeby mieć bezpieczne konto. Jeżeli masz jakąkolwiek wątpliwość co do tego, czy dane słowo kluczowe, a naprawdę należy mieć te wątpliwości, jest objęte znakiem towarowym, to bezwzględnie musisz je po prostu sprawdzić, zweryfikować i z czystym sumieniem wtedy taką pozycję opublikować. Dobra, numer 2 to jest spam produktami i niezróżnicowanie tych produktów. To się wiąże jakby jedno z drugim. Co mam na myśli? Teraz Amazon już to ukrócił, dlatego że możemy opublikować maksymalnie 3 pozycje w ciągu dnia. Kiedyś tego nie było, kiedyś można było robić ich dowolną ilość. Wolność Tomku w swoim domku. Jeżeli masz czas i chciałeś to zrobić, to mogłeś opublikować i kilkaset w ciągu dnia. Ja jestem zajebistym przykładem tego, że można było to zrobić, natomiast nikomu nie polecam tej drogi. Amazon bardzo często blokuje właśnie konta ze względu na to, że spamujesz bezwartościowymi produktami ich serwery. Ujmując to w ten sposób. Czyli tworzysz sobie jedno wnętrze i ja rozumiem doskonale, że napracowałeś się nad tym wnętrzem. Już pomijam ten pierwszy aspekt, o którym rozmawialiśmy, że pobierasz gotowca z Creative Fabrica i je publikujesz. Nie.
Napracowałeś się, zakładam, nad jakimś wnętrzem, chcesz je opublikować, więc tworzysz do tego okładkę, tworzysz cały opis, budujesz tytuł, podtytuł, słowa kluczowe dobierasz i masz gotowy produkt. Napracowałeś się nad nim powiedzmy miesiąc, no i teraz byś chciał czy chciała opublikować go z różnymi okładkami, żeby sprawdzić, która okładka przyciągnie wzrok klienta, która się będzie po prostu bardziej sprawdzać, która się spotka z lepszym odzewem ze strony rynku. No i tego zrobić nie możesz w ten sposób, że będzie to 50, 100 takich samych okładek z tym samym wnętrzem. To po pierwsze. Nie możesz opublikować takich samych produktów z niezróżnicowanym wnętrzem, różniących się tylko okładką. Nie możesz tego robić. Musisz pamiętać, że każdy Twój produkt musi być inny. Każdy Twój produkt musi zawierać inny tytuł, inny podtytuł. Oczywiście ta zmiana może być drobna. Ta zmiana może wynikać z tego, że zmienisz szyk w tym tytule, podtytule. To już będzie inny tytuł, podtytuł. Natomiast nie możesz robić czegoś takiego, że kopiujesz sobie przy publikacji kolejnego produktu tytuł, podtytuł, wszystko kopiujesz i publikujesz dokładnie taki sam produkt, który będzie indeksowany na dokładnie takie same słowa kluczowe z dokładnie tym samym opisem, tylko okładka będzie miała inny kolor. Na przykład to jest spam produktami, to jest niezróżnicowanie produktu i za to niezróżnicowanie produktów właśnie bardzo często otrzymujecie bany. Po pierwsze, to nie ma naprawdę sensu, bo robicie ze swojego konta śmietnik. Po drugie, wyobraźcie sobie sytuację, w której ktoś kupuje od Was kolorowankę, załóżmy z dinozaurami, wręcza tam kolorowankę swojemu synowi, dziecku, córce. To dziecko jest zachwycone, koloruje. Ojciec zamawia drugą z waszego sklepu na Amazon, która ma inną okładkę, na której są inne dinozaury. Przychodzi taki produkt do domu, otwiera, a tam okazuje się, że są dokładnie te same elementy do pokolorowania. Zmieniła się tylko okładka. Czy taki klient będzie zadowolony? Nie. I za tym idzie właśnie punkt numer 3, czyli wprowadzanie w błąd klienta. I oprócz tego, co przed chwilą powiedziałem, oprócz tego niezróżnicowania produktów, wprowadzeniem w błąd klienta możemy również nazwać to, jeżeli użyjemy niewłaściwych słów kluczowych w naszym tytule i podtytule do opisania naszego produktu, jak również w samym jego opisie. Czyli jeżeli zawrzemy w tytule albo podtytule frazę spiral bound, czyli sugerującą, że nasz produkt jest spięty na grzbiecie tą spiralą taką metalową, no to będzie to wprowadzenie w błąd klienta, dlatego że on otrzyma produkt klejony. Tak samo będzie wprowadzaniem w błąd to, jeżeli użyjemy słów kluczowych tylko dlatego, że są one często wyszukiwane, a w ogóle jakby nie mają odzwierciedlenia w naszym produkcie, czyli nie są z nim absolutnie w żaden sposób spójne. To też jest wprowadzanie w błąd klienta i tego Amazon bardzo, bardzo nie lubi, bo za tym wprowadzaniem w błąd z kolei idą złe opinie, negatywne opinie, złe komentarze i zgłaszanie takiego produktu do Amazona, a to oczywiście skutkuje obniżeniem drastycznym jakości Twojego konta, a za tym idzie znowu ban. Więc O to musicie dbać, o dobór właściwych słów kluczowych musicie dbać, one muszą być stricte odpowiednie dla waszego rodzaju produktu i nie mogą być użyte te słowa, oprócz tych ze znakiem towarowym, te, które nie pasują do opisu twojego produktu, nawet jeżeli są bardzo często wyszukiwane. Wszystkie słowa kluczowe, których użyjesz w metadanych, muszą odnosić się do twojego produktu i muszą być z nim spójne. Kropka. Po czwarte, ten punkt też wiąże się z poprzednimi niejako, są to produkty niskiej, niskiej jakości. Używacie często grafik poniżej 300 dpi. To jest też bardzo częsty błąd. Bardzo często gdzieś te wnętrza nie są wyśrodkowane, bardzo często nie pilnujecie tych marginesów, bardzo często te okładki to są po prostu losowe gdzieś elementy umieszczone na tym polu roboczym. Nie tworzą one całości, nie są spójne. Bardzo często są to okładki, gdzie tło zlewa się z napisem. Bardzo często ten napis jest za mały, bardzo często czcionka jest nieczytelna albo jest z kolei nawalone tych różnych rodzajów czcionek na okładce mnóstwo i to odpycha, to jest słabej jakości produkt. Pamiętajcie, nie idźcie na ilość tych produktów za wszelką cenę, tylko najpierw nauczcie się jakości, a później tą jakość powielajcie w kolejnych produktach. Przyłóżcie się do tworzenia tych produktów, bo produkty niskiej jakości po pierwsze nie będą wyświetlane wysoko w wynikach wyszukiwania, po drugie nawet jeżeli je ktoś znajdzie i jakimś cudem zakupi, no to dostaniecie jedną gwiazdkę, drugą, trzecią i będzie po produkcie. Będzie albo zdjęty, albo dostaniecie ostrzeżenie od Amazona, że po prostu oferujecie nieakceptowalną dla nich jakość i jeżeli tak dalej będziecie postępować, to wasze konto zostanie zamknięte. Po piąte, znowu, tak jak powiedziałem, ten punkt wiąże się również z poprzednimi, a to jest dużo negatywnych komentarzy. I teraz ja rozumiem, możecie dostać jeden komentarz negatywny nawiązujący do czegoś, do jakiegoś błędu, który popełniliście w książce, nie wiem, literówki przykładowo. Albo to słynne przebijanie się kolorów na drugą stronę w kolorowankach, jeżeli ktoś koloruje markerem. Możecie dostać taki negatywny komentarz i jeżeli to jest jeden z pierwszych waszych komentarzy, no to jest trochę słabo, bo teraz trzeba nadgonić ten jeden negatywny komentarz kilkoma dobrymi. Ale bardzo często nic z tym nie robicie i to jest olbrzymi błąd. Jeżeli dostajecie komentarz negatywny, konstruktywny, który mówi wam o tym, że w waszym wnętrzu są literówki, są błędy gramatyczne, to należy taki produkt zaktualizować, poprawić i wtedy wrzucicie na Amazon poprawioną wersję tego produktu i poprosicie Amazona o to, żeby zdjął ten komentarz negatywny, bo już to poprawiliście. Więc to jest też bardzo istotne, żeby nie zostawiać tych produktów tak samopas, a niech sobie tam będą, niech się dzieje, niech się sprzedają. Jeżeli jest tam jakiś błąd, o którym wiecie, o którym wam klienci zgłaszają, no to należy go poprawić i tyle. Wtedy te komentarze, które na początku były negatywne, będą przykryte, przysłonione późniejszymi komentarzami pozytywnymi i nie będą miały dużego tak naprawdę znaczenia, bo jeżeli zauważycie sobie, ja już o tym mówiłem w pewnym materiale, jeżeli zauważycie produkty, które na Amazonie są x lat, bestsellery, które mają kilka tysięcy komentarzy, to one też mają komentarze negatywne, bardzo często w dużej ilości. Natomiast jest tych pozytywnych na tyle dużo, na tyle więcej, że te negatywne są jakby tylko tłem i nie mają tak naprawdę przy decyzji klienta o zakupie wielkiego znaczenia. Więc o to tak naprawdę chodzi, żeby ten produkt żył z Wami, żebyście żyli tym produktem, żebyście go cały czas usprawniali. Jeżeli pojawiają się negatywne komentarze, to one z czegoś wynikają, a Waszym zadaniem jest zadowolić klienta, bo jeżeli klient na Amazon nie jest zadowolony, to Amazon nie jest zadowolony, a Wy tym bardziej nie będziecie z takiego rozwoju sytuacji zadowoleni. I szósta sprawa, jeśli chodzi o błędy prowadzące do zablokowania konta, to jest mnożenie tych samych słów kluczowych, duplikowanie słów kluczowych. I tutaj bardzo szczególną uwagę musicie do tego przyłożyć, bo Amazon nie lubi, kiedy w tytule i w podtytule wasze słowa kluczowe się powielają. Czyli ktoś na przykład tworzy kolorowankę dla dzieci i używa słowa w tytule Coloring Book for Kids. W podtytule pisze Fun Coloring Book for Kids, Relaxing Coloring Book for Kids albo Coloring Book for Kids ages 6 to 8. Jeżeli raz użyłeś słowa coloring book for kids, czy coloring, czy book, czy for, czy kids, to nie powielaj tego, bo Amazon raz, że tego nie lubi, dwa, że tego zabucha. Dwa, że jest to zabronione, a trzy, że to nie ma żadnego sensu, bo tylko marnujesz sobie miejsce, które mógłbyś czy mogłabyś wykorzystać na inne słowa kluczowe, a tym samym na więcej słów kluczowych się indeksować i pozycjonować. Jeżeli umieścisz kilkukrotnie te same słowo kluczowe w tytule czy podtytule, to to nie zwiększy jakby mocy Twojej indeksacji na to słowo kluczowe, a wręcz przeciwnie, Twój produkt może otrzymać tak zwanego shadow bana, czyli zostanie nałożona na niego taka peleryna niewidka i nawet jeżeli ktoś wpisze to słowo kluczowe, które macie w tytule umieszczone, to go nie wyświetli Amazon, nie znajdzie go. To jest tak zwany shadow ban, więc macie wrażenie, że opublikowaliście produkt, ale za cholerę nie możecie go znaleźć na tym Amazonie. Macie odpowiedź. Prawdopodobnie otrzymaliście shadow bana. To jest te 6 rzeczy, na które polecam Wam zwracać uwagę przy publikacji każdego produktu. Szczególną uwagę na te 6 elementów każdy musi zwrócić. Mam nadzieję, że materiał okazał się dla Was pomocny. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu, czy mieliście takie problemy, czy macie, jak je rozwiązaliście, czy się udało. Macie tutaj taką pigułkę, taki elementarz tego, jak należy podejść do tworzenia produktów zgodnie z regulaminem Amazon KDP. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Marcin Mudrak.